Dobry wieczór, miło mi powitać Państwa we wtorek, pierwszego stycznia. Zanim rozpoczniemy nasze pierwsze w tym roku losowania, chciałam Państwu przypomnieć, że po ostatnim losowaniu dużego lotka nie stwierdzono trafnie skreślonej szóstki. Dlatego w wyniku kumulacji przewidywana pula na wygrane pierwszego stopnia w najbliższym losowaniu tej gry, czyli już jutro, może wynieść aż siedem milionów złotych. Zapraszam Państwa zatem do kolektur, a teraz na nasze dzisiejsze dwa losowania, multilotka i Twojego szczęśliwego numerka. W kasetach maszyn losujących znajduje się zgodna z regulaminem liczba kul. Komory maszyn są puste, następuje zwolnienie blokad i rozpoczynamy losowania. Najpierw poznamy wyniki multilotka. siedemdziesiąt sześć, trzydzieści cztery, trzydzieści osiem, czterdzieści dwa, czternaście, pięć, sześćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem, siedemdziesiąt cztery, osiemnaście, trzydzieści sześć, dwadzieścia osiem, czterdzieści dziewięć, sześć, jedenaście, sześćdziesiąt jeden, trzynaście, dwanaście, pięćdziesiąt dwa i dziewiętnaście. Pozwolą Państwo, że powtórzę dwadzieścia wylosowanych liczb. siedemdziesiąt sześć, trzydzieści cztery, trzydzieści osiem, czterdzieści dwa, czternaście, pięć, sześćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem, siedemdziesiąt cztery, osiemnaście, trzydzieści sześć, dwadzieścia osiem, czterdzieści dziewięć, sześć, jedenaście, sześćdziesiąt jeden, trzynaście, dwanaście, pięćdziesiąt dwa i dziewiętnaście. Znamy już dwadzieścia wylosowanych liczb w multilotku, a teraz poznajmy wynik losowania Twojego szczęśliwego numerka. Oto cztery wylosowane liczby. trzydzieści dwa, dwadzieścia dwa, trzydzieści cztery, pięć.
I Twój szczęśliwy numerek to dzisiaj dwadzieścia sześć. Powtarzam wynik losowania Twojego szczęśliwego numerka. trzydzieści dwa, dwadzieścia dwa, trzydzieści cztery, pięć i Twój szczęśliwy numerek to dzisiaj dwadzieścia sześć. Na tym kończymy dzisiejsze losowania. Ja jeszcze chciałam Państwu przypomnieć, że trwa sprzedaż noworocznych zakładów specjalnych. Główna wygrana rzeczowa to wysokiej klasy samochód osobowy. Ponadto telefony komórkowe, telewizory i ekspresy do kawy. Grając, przyczynią się Państwo do zakupu karetki pogotowia dla szpitala dziecięcego. Losowanie już szóstego stycznia. Zapraszamy do punktów Lotto. Przypominamy również o nowej loterii pieniężnej totalizatora sportowego Joker, w której pula na wygrane wynosi prawie sześć i pół miliona złotych. Na dzisiaj to już wszystko. Ja jeszcze w imieniu totalizatora sportowego i swoim własnym chciałam Państwu w nowym roku życzyć wszelkiej pomyślności, a wszystkim sympatykom gier liczbowych totalizatora sportowego wielu trafnych skreśleń oraz bardzo wysokich wygranych. Dobranoc Państwu.